Witajcie, moi kochani. Jak wiecie, nadal jestem na przymusowych wczasach i dlatego mój obraz został wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Słowa i myśli pozostają moje. Od dawna mamy świadomość, że największą siłą we wszechświecie jest ludzka wola, nasza wspólna siła w dążeniu do wspólnego celu. Ten kanał został stworzony z myślą o ludziach, tak aby każdy mógł czerpać z niego dobre rady i rozwijać swój potencjał na wielu płaszczyznach. Skoro kanał jest dla ludzi, to też sami ludzie powinni go wspólnie tworzyć i wymieniać się pomiędzy sobą dobrymi radami. Dlatego postanowiłem uwolnić ten kanał i sprawić, iż każdy z Was od teraz będzie mógł się stać współtwórcą. My wszyscy przecież jesteśmy preppersami, więc możemy też być nieokiełznanymi dzikimi preppersami. Od teraz, jeżeli macie jakieś dobre pomysły, na pewno macie, którymi chcielibyście się podzielić z innymi, to weźcie swój telefon, nagrajcie krótki film i pokażcie na nim, jak to robicie. Tak, aby porada była zrozumiała dla innych. Wgrajcie go na WeTransfer, a linka z krótkim opisem podeślijcie na maila, którego znajdziecie pod tym filmem. Dodatkowo zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Discordzie i na Facebooku, gdzie przez całą dobę możecie się wymieniać wspólnie doświadczeniami. Linki będziecie mieli pod tym filmem. Od teraz już nie tylko ja, ale my wszyscy jesteśmy dzikimi preppersami. Filmy nagrywajcie o wszystkim, o czym myślicie, że warto byłoby podzielić się ze swoimi znajomymi i innymi preppersami. Mogą być o ziołolecznictwie, o survivalu, o bushcrafcie, o preppingu, o robieniu zapasów, na przykład ogórków, jakie robicie, jak się leczycie z drobnych otarć, jak walczycie z komarami itp. Nagrywajcie wszystko i dzielcie się tą wiedzą, bo wszyscy jesteśmy dzikimi preppersami i ta wiedza jest innym potrzebna. Macie wiedzę, podzielcie się nią z innymi.